Czcigodny księże proboszczu, w imieniu całej wspólnoty parafialnej serdecznie i z chrześcijańską miłością witamy Cię jako naszego pasterza parafii świętego Andrzeja Boboli w Lipniku. Chrystus postawił Cię na naszej drodze, byśmy pod Twoim przewodnictwem wzrastali w wierze, dążąc do zbawienia. Dlatego z ufnością powierzamy Ci, księże, naszą parafię. Czuj się w niej gospodarzem, służąc Bogu i ludziom. Wierzymy, że będziesz naszym opiekunem i nie zabraknie Ci wyrozumiałości dla naszych problemów i trosk w trudnych sytuacjach życiowych. Zapewniamy, że będziemy Cię wspierać modlitwą, pomocą i pracą w Twej duszpasterskiej posłudze. Życzymy wytrwałości i odwagi w realizowaniu wyznaczonych celów, życzliwości ludzkich serc oraz wszelkiego dobra na długie lata pracy w naszej parafii. Niech Jezus nieustannie pomaga Ci. Bóg w Trójcy Świętej jedyny będzie dla Ciebie siłą. Maryja, Matka Kapłanów, niech otacza Cię płaszczem swojej matczynej opieki. A nasz patron święty Andrzej Bobola chroni przed niebezpieczeństwem. Księże proboszczu, jeszcze raz serdecznie witamy. Szczęść Boże na każdy dzień.
Bóg zapłać. O, dzięki. Dzięki serdecznie. Kochani, bardzo dziękuję za te jakże miłe powitanie. Już wczoraj była pierwsza msza święta, a dzisiaj już tak oficjalnie, choć tak bardzo trudno mi się przyzwyczaić do tego określenia księże proboszczu. Jak to kanclerz kurii do księdza arcybiskupa powiedział, no wyglądu nie ma na proboszcza, ale serce ma. I myślę, że będę robił wszystko, co tylko będę mógł, kochani, ale przede wszystkim być z wami. Abyśmy tutaj mogli być razem, jako ta jedna Boża rodzina, bo przecież wszyscy jesteśmy na tej samej jednej drodze. Do zbawienia, do Chrystusa. Wierzę mocno, że ten wielki, zacny patron, święty Andrzej Bobola, będzie nas prowadził. Że tak powiem, ksiądz arcybiskup powiedział, że mam u was, powinienem mieć jeden plus na start. Jaki? Bo ja jestem z Lipnika.
Z Lipnika jestem i posłany do Lipnika, bo pochodzę z parafii Żuraw, to jest koło Olsztyna, ale z miejscowości Lipnik, poważnie. I to taki zbieg okoliczności, ale powiedział, że tej nominacji nie sugerował się tym, skąd pochodzę, prawda? Ale jest to taki znak właśnie, że z Lipnika i do Lipnika. Kochani, wielkie Bóg zapłać za te piękne pozdrowienia, powitania. Będziemy uczyć się siebie nawzajem i wierzę mocno, że z Panem Bogiem będzie to piękny i Boży czas. Usiądźmy.